Był to ósmy ogólnopolski turniej w piłce siatkowej młodzików. Yy, drużyny naprawdę bardzo mocne, bardzo dobrze wyszkolone technicznie. Już widać bardzo dobrą taktykę w tych zespołach. Yy, pierwsze miejsce zajęła yy, drużyna A Z S-u Olsztyn, drugie miejsce Wicher Kobyłka. Myślę, że mistrz województwa mazowieckiego w tym roku. Trzecie miejsce my jako gospodarz U K S Serbinów Biała Podlaska. Najważniejsze mecze i najtrudniejsze mecze to właśnie były z tymi zespołami. Aczkolwiek, no mówię, yy, wie, A Z S nie pozwolił nam na dużo, żeby yy, rozegrać tutaj dobry mecz, ale ambicja i mówię, chęć i serce zawodników pozwoliło na to, że pokazaliśmy, myślę, jakieś małe widowisko. Przyjechało szesnaście drużyn z całej Polski. Drużyn, które na pewno będą liczyły się w tegorocznych rozgrywkach w tej kategorii wiekowej, w finałach Mistrzostw Polski. Udało nam się zdobyć trzecie miejsce w tym turnieju i myślimy, że taką dobrą pasę, to jest dobre trzecie miejsce, taką dobrą pasę będziemy dalej ciągnąć.
Jak ten turniej przebiegał? To trzy dni w sumie zmagań sportowych. Dwie szkoły, dwie, dwie hale, szóstka i trójka. E, publiczność była, drużyny były. Jaka to była, jaka to była ranga tego turnieju? Połowa Polski, cała Polska?
Połowa Polski.
Jak on przebiegał? Było trudne te rozgrywki?
Znaczy turniej, powiem panu, że tak, prestiżowe bardzo drużyny w tym turnieju wzięły udział. Poziom dosyć wysoki tego turnieju. Na pewno zawodnicy wynieśli bardzo dużo nie tylko sportowych wrażeń, ale także i nowych umiejętności, doświadczeń takich, które przydadzą im się, prawda, w późniejszej ich karierze zawodowej. Zresztą turniej jest bardzo chwalony przez kolegów trenerów z Polski i czekają na drugi rok z niecierpliwością, kiedy taki turniej zorganizujemy. Chcę jeszcze podziękować i podkreślić wspaniałą publikę, naprawdę jaką mamy, szczególnie rodziców i uczniów naszej szkoły i miasta tutaj, yy, prawda, mieszkańców naszego. Także naprawdę wspaniale dziękujemy im za wspaniały, gorący doping, którego, yy, prawda, byliśmy świadkami. A trzecie miejsce, które zajęliśmy, jest naprawdę bardzo dobrym miejscem. Jesteśmy zadowoleni z gry naszych zawodników i z tego miejsca.
Panie tren- trenerze, parę słów właśnie o drużynie. Chłopaki, skąd oni są?
Chłopcy są z publicznego gimnazjum numer pięć, wszyscy z naszej szkoły przy Zespole Szkół Ogólnokształcących numer dwa w Białej Podlaskiej. Są to uczniowie drugiej klasy gimnazjum i są to chłopcy z rocznika dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem. Chciałbym też nadmienić, jeszcze tutaj dodać, że to był prawdziwy maraton siatkówki. pięćdziesiąt sześć spotkań w ciągu praktycznie dwóch dni. Także mówię, to naprawdę daje dużo doświadczenia i no, dużo zmagań dla tych zawodników.
I na koniec zapytam, to nie pierwszy sukces naszej drużyny, a jakie plany na najbliższe miesiące, rok kolejne?
Yy, Mamy w planach przede wszystkim zdobycie mistrzostwa województwa w tej kategorii wiekowej. No i myślimy, że patrząc tutaj na poziom i porównując swoje umiejętności z innymi drużynami, myślimy, że możemy coś zdziałać. E, powiem też jeszcze, dwustu praktycznie uczestników na tym jednym turnieju. Jest to, myślę, ogromna sprawa, promocja dla miasta.
Z nami sędzia główny turnieju, e, pan Tomasz Pas- Paszkowski. Panie Tomaszu, jak przebiegały zmagania?
No, zmagania przebiegały bardzo fajnie, bardzo sprawnie i powiem szczerze, że organizatorzy stanęli na wysokości zadania. Turniej się, uważam, to jest opinia wszystkich trenerów, którzy przyjechali praktycznie z całej Polski, no uważają, że turniej był bardzo udany, a poziom sportowy wręcz y, zaskakująco wysoki. Mieliśmy przykłady zawodników między innymi z Olszyna, to jest zaplecze naszej Plus Ligi. Prawdopodobnie niektórych z tych chłopaków zobaczymy w przyszłości na parkietach Plus Ligi naszej. Co można więcej, tylko cieszyć się, że taki turniej odbył się w Białej Podlaskiej.
Maciek Bielecki, jeden z najlepszych zawodników drużyny U K S e, Serbinów, Biała Podlaska. E, Maćku, e, jak te zmagania wyglądały? Było ciężko?
No, no, było ciężko, szczególnie w tym ostatnim meczu. Nie mogliśmy nic zrobić, samą zagrywką nas pokonali, a my jak posłuszne psy polegliśmy. No nie,
Co za słowa, co za słowa. A ogólnie jak turniej? Mecze wygrane, mecze przegrane. Chyba tych przegranych nie było zbyt dużo, skoro zajęliście trzecie miejsce.
nie, przegrane były dwie, reszta meczy wygrana, ale no, tamte mecze też były ciężkie, trzeba było walczyć o te wygrane mecze. A że przegraliśmy te dwa mecze, no to trochę szkoda, ale podium jest i to się liczy.
Czeka was za kilka tygodni kolejna, kolejny turniej, Mistrzostwa Województwa. Jakieś błędy, które można poprawić? Można się doszkolić?
No najbardziej to kuleje to przyjęcie właśnie tej zagrywki. Nie jesteśmy czasami w stanie y, nic przyjąć i to u nas jest wtedy słabym punktem. Jeśli nie idzie nam przyjęcie, to nic nam nie idzie.
Bardzo fajnie, bo cieszy to, że e, nie straciliśmy seta przez cały turniej. Tak naprawdę jest to nasz drugi turniej takim składem z dziewięćdziesiątego siódmego rocznika i drugi bez straty seta, więc cieszymy się bardzo z tego i oby tak dalej.
Zapytam tak trochę z mojej beczki, z mojej lokalnej strony, drużyna z Białej Podlaskiej trochę sprawiła z, y, trudności, roz, rozgromiliście ją, ale czy było coś, co było trudnego?
To znaczy przed meczem obawialiśmy się bardziej niż w trakcie meczu, no bo w trakcie meczu przede wszystkim to, że my dobrze zagraliśmy od początku, na samym początku odskoczyliśmy na kilka punktów i widać, że to też chyba zaskoczyło kolegów z Białej Podlaskiej i przez cały mecz kontro- kontrolowaliśmy wynik przy pięciopunktowej przewadze i udało się dowieść do końca.
Y, ta publika, która sprzyjała Białej, też nie przeszkodziła?
Nie, bo y, kibicowali nam chłopak, chłopaki z Kobyłki. Jesteśmy im wdzięczni, bo byli chyba głośniejsi nawet od publiki z Białej Podlaskiej.
Miejsce trzecie na podium, gospodarz turnieju U K S Serbinów Biała Podlaska.